I'm on an island by my lonesome stranded, low key and staying candid, reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to, finding comfort in the zones of clouds. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came.
Trochę ciasno. Ale właśnie ja kiedyś pytałem się Piotrka, czy nie będzie za mały ten kołowrotek i co z tego, jakby był większy, no to już by był problem w wielu sadach, a tak to mniejszym można dojechać, nawet jak jest mniejszy, to na spokojnie można dojechać bliżej korony drzewa i jest luks. Nie w ten rządek wjechałem, bo tu jeszcze nie strzepane jest. Mogłem w ten nie wjeżdżać. No, elegancko. Cały czas kontrol. Zobaczcie, jakie tu są kolejny. I sobie radzi elegancko wygarniacz. Wiadomo, no, jak jest dużo jabłka, to jabłko, które odgarnie, czasami spadnie tu, ale to o, tak jak tam spadło. Ale to trzeba po prostu pole sobie wyrównać i wtedy jest baja, nie? No i tak, aby do 17. <laughs> Widzowie, przerwa. Obiad. 2 godzinki, tam jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12 skrzyń. No ale to też, wiecie, tak trzeba trochę poczekać, aż przyjedzie. Znaczy tą ciągnikiem i to trochę też tak się schodzi. Tutaj akurat to nie zbiorę, bo jakoś to chyba było zaorane. Chyba że tylko tak ten pasek tu, bo jest taki duży skos. Chociaż nie, raczej nie, nie da rady. Jakby to zgrabić tu na dół, to by się zebrało. Dobra, jadę, zważę to, wysypę, będzie jeszcze parę skrzyń wolnych. Widzowie, jedziemy do domu ze sprzętem. Dzisiaj mieliśmy awarię, bo w drugim ciągniku koło pierdzielło, trzeba było robić. Zobaczcie, w skrzyni mam tam no, 3/4 jabłek, nie? I jadę sobie normalnie, bez problemów. No, jakby była cała, to by było trochę gorzej, ale jak jest prawie pełna, to spokojnie można jeździć i wykręcać. Jadę, bo jeszcze muszę wózkiem przyjechać i musimy tę skrzynię załadować.
Mówię, co on mi tak tu wyje, a ja miałem wałek włączony. Dobra, dym z rury, łeb do góry. Dobra, przyjechałem pierwsze co, to idę jakiegoś kotleta zjeść. Którą mamy godzinę? 18. Co?
Wujek Kędziak przywiózł specjalnie mi grzyby moje.
Grzyby?
Cały ten przywiózł mi ten.
Cały bagażnik?
Cały koszyk kani.
A pokaż te grzyby.
No już się jedne moczą na kotlety.
O, kanie, to będzie ten. Będzie kotlet.
Kolacja będzie zarąbista.
A ja właśnie mówię, będziemy kotleta jeść.
No, będziemy. Takiego...
Pierwsze kanie, będą kotlety ładne.
Trzeba je troszeczkę umyć, namoczyć w mleku.
O, świeże.
No i potem jajko, bułkę, sól, pieprz, jak kotleta schabowego. Zarąbiste. I tanie.
Mało się nie pozabijają na skupach. Dwa dni więcej tego przemysłu już, kurde, wszędzie szykują BDF-y, skrzynie, o matko. Ale to były tylko 2 dni, ludzie. <laughs> Więcej nie będzie. To tylko część dzisiejszych zbiorów. Ale mówię, robiliśmy na spokojnie, bo była kobieta za kombajnem. Pasuje, jak są dwie osoby za kombajnem, bo dwie osoby sobie biorą i zakładają skrzynię. A tak to jak ja muszę wychodzić i zakładać, to jest trochę wolniej, nie? I ten, tak, to, bo już to też przetestowałem. Jak mi dwie osoby zakładały, to kurde, chwila, moment i kurde, w 4 godziny zrobiliśmy, nie, wtedy to od godziny 11 do godziny chyba 18 to zrobiliśmy 40 skrzyń. A tak to jak ja muszę wychodzić i sobie sam ładować, to no to wiadomo, to już jest te parę minut mniej, to tak trochę parę minut, w zasadzie trochę więcej niż parę minut mniej, to tak się właśnie schodzi. Dobra, pakujemy to, bo jeszcze trzeba te kanie zjeść. Kurde, pierwsze w tym roku. Dobra. Do góry, żebym stąd wyjechał. O. O, jedzie maszyna. Dobrze, świateł nie włączył, tam ładowanie jest albo nie jest. Znaczy ja wiem dlaczego, bo tam przy amperomierzu jest kabelek chyba gdzieś nie łączy, bo jak dotykam tam nisko, to się naprawia, więc muszę tą deskę odkręcić. Ale dobra, narka, bo tu muszę się brać za robotę. O! Nie, nie ten bieg! <laughs> No, dawaj!
Widzowie, także pozdrawiam was. To by było na dzisiaj tyle. Do następnego.